Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem TheArAregor, a to co oglądacie, moi drodzy, jest to It Takes Two i ze mną jest Pysia.
No hej.
No i witamy was w kolejnym odcinku, gdzie kapitan Pomidorek będzie ratował swoją ukochaną żonę.
Kapitan Frytka.
Jestem kapitan Pomidorek.
Jesteś kapitan Frytka.
Nie, bo mam czerwony kubraczek, dlatego jestem pomidorkiem.
No to prędzej burak.
O ja cię wiem, co to jest.
Well, show me your skills.
O ja cię, to się muzykę było można nagrywać.
All right, let's make a hit, yo.
Ej, czekaj, ty prawie muzykę robisz. Czekaj, ja chcę tam. Ja żółte wezmę. Znaczy różowe. Dobra. Dawaj bić.
A, to jest, okej, to jest tonacja.
Masz?
Poczekaj.
A ty spitalają ode mnie.
To jest niepotrzebne. Nie, to jest potrzebne, to jest niepotrzebne.
Jo?
Chyba.
Czekaj, i teraz weźmiemy play. Weź, weź mi pomóż. E, razem.
Dobra, trzy, cztery. To gra w sumie cały czas.
Nie, wiesz co? Zobacz, te światła muszą dojść do końca. Tu nie dochodzą. Weź tam więcej daj u siebie.
No to mi nie pasuje w beat, no.
Trudno.
Jeszcze różowe jedno.
Wszystko dałem, czekaj. Muszę coś inaczej zrobić.
Bit może nie leży. Okej. Dobra. Chodź.
O, jaka muzykę zrobiliśmy.
No, dobra. Trzy, cztery.
Dawaj, jesteśmy kurczę D J-em.
Czekaj, co tu jeszcze jest? Zmienia się natężenie?
Nie.
Czy coś?
Nie.
Tak, bo ty miałeś tam y, możliwość wciśnięcia chyba czegoś, wiesz?
Nie. Resetu.
A, reset, okej.
Tak. Ej, dobra, ja, chcę, ja później zobaczę na YouTube, jak ludzie muzyki tutaj tworzyli.
Kurde, wiesz, że na tym można rzeczy tworzyć?
No oczywiście, że...
Good, Cody!
To nie jest nasze.
We made a hit!
Może częściowo.
Czekaj.
Maybe not a hit, but it's music!
Uuu!
Nie, to nie jest nasze.
Czemu tak szybko jedziesz?
Bo jestem lżejsza.
Ej, serio?
Stawiam mniejszy opór.
A nie, bo zrównałem ze mną, zobacz, teraz jedziemy równo. Opa, dawaj. Czyli co, teraz głośnik? Nie, głośniki mamy.
Głośniki, mikrofony, światła.
Mikrofony mamy.
No to światła.
Oh, May, look, that spotlight must be for you.
Uh, no thanks.
Come on, May, you deserve to be in the spotlight.
No, Cody, I prefer to control the spotlight.
No.
Now get down there.
Okay, okay.
Okej, to ja będę śpiewał. Dobra, dawaj.
I guess it's my time to shine.
<laughs> Aż się boję.
Kurwa, moje...
It's, uh, it's really dark in here, May.
Czekaj, co tu się stanie?
I can't.
Tracę H P, jeśli mnie zostawiasz bez światła.
O Jezu, to czemu ja jestem na padzie?
No, delikatnie do przodu weź sobie, nie do końca, zobacz.
No ale ja nie mam czucia w rękach. <laughs>
To weź dalej.
You covered, Cody! Keep going!
Hey, hey, hey!
No wolniej!
Lights on me!
Typie.
We're making progress!
O, przepraszam.
Hey! How about our collaboration?
Ła!
No sorry! To musisz chyba.
Nie, muszę tam.
Jak?
Weź na prawo, co tam jest? Przesuń na chwilę. Nie bój się, przesuń na prawo maksymalnie, zobacz co jest tam.
Uh, can I get some light here, please?
O, widzisz? Okej, dawaj. O. Oła.
Wolniej, człowieku. To jest...
Whoa, May, two lights? You sure you got this?
Trust me!
Co?
Ale kolory łączysz, zobacz.
All right, I trust you.
No.
Zajebiste.
Czekaj, weź, weź w czerwony. Dobra, okej, czy musisz być... Okej, oba muszą być, dobra, dobrze wiedzieć.
Czemu muszą być oba?
Poczekaj.
Nie, tu musisz tam wejść, tam masz światełko u góry, po prawo.
No wiem, ale nie mogę.
Czerwonym, czerwonym, zielony nami, czerwony, yy, czerwony tam. No, a weź tam czerwony. O, bo ty to musisz zasilić, to ja mogę przejść.
Czekaj. Poczekaj, jest... Czekaj.
Ale ja spadnę, jak tam to weźmiesz.
Ty! Patrz, zobacz. Przez chwilę tak było. Autentycznie, że re reflektor szedł za tobą.
Lol.
Poczekaj sekundę. Dobra, nie potrzebujesz energii.
Widzisz? Musi świecić.
Poczekaj chwilę.
Ale na co mam czekać?
Bo chcę ogarnąć, co tu zrobić.
Świeć mi, ja biegnę. O, widzisz?
Czekaj, stój, wróć.
Ale tu świeci, spokojnie, <laughs> nie krzycz.
Ziomek, ale ja wejdę z tego.
Nie, tu musi świecić.
No. Dlatego...
To weź czerwony tam. Nie.
No zaufaj mi.
Uff. Ale w tym rzecz, że ja mogłaś tam wziąć zielony, trzymać nadal.
Nie mogłam, bo zobacz, zielony mogę na...
Ale poczekaj, zostaw mnie, zostaw mnie, zobacz. Aha, ja tu też zostaję?
No, bo jesteś poza reflektorem, no.
Aha. Ale tam też świeci.
Brawo.
No, po- poleciałeś gdzieś czerwonym.
No a co ci czerwony? To ty wlazłeś w elektrykę.
Ale weź czerwony wyżej, bo tę kamerę... O, widzisz? Też operujesz kamerą całą.
Myślałam, że przejdziesz.
Nie. Teraz o.
Hey, I see a light switch.
O, dobra. Dawajcie tutaj.
Ale co miałam mówić? Nie mogę wziąć zielonego tam, ponieważ zielony mogę na lewą stronę, a czerwony na prawą.
Ale to wiem. Ale to wiem.
No to nie mogłam tego zamienić. Ja już myślałam, że na czwartą część.
Gdzie tam?
<laughs> Jak fajnie spadłeś.
Dopiero będzie.
A, ja też.
Ty również.
<laughs> Ja też.
Widzisz?
Nie taki był cel autora.
O, wróciliśmy.
Hey, May, look.
Mamy wszystko. Światła, głośniki, o.
Ty, barierki. Ej, no a gdzie publiczność?
To zaśpiewaj, dobrze to będzie.
Good. But what else do we need?
I am not getting on that stage.
Publiki.
Come on, May.
To dajcie jej schody.
You used to love to sing.
No, it was just a silly hobby.
No, no, it wasn't just a silly hobby. You used to sing in front of a lot of people, with
Siri?
No, takie nieznaczące, małe.
like musicians and stuff, remember?
Aha. No bo głupie pisze, dlatego tak.
Thank you, Cody. That's what's missing. Musicians. Now, yeah, go and find an orchestra.
Aha!
Can you not encourage him, please?
Okay, okay.
If you sing.
Okej, a ja nie mogę, ja się nie wystarczy, bo mam o. Też będę śpiewać. Znaczy śpiewać, będę grać. Ty idziesz?
Na scenę.
Za wcześnie, kobieta. Idziemy tu.
Czekaj. A my już byliśmy, tak?
Tak, tak, tu wszystko zwiedzaliśmy już.
Wszystko?
Tak, a to jest minigierka. Szachy.
Szachy!
Brzmi zarąbiście.
Ojoj, ja nie pamiętam, co robiła jaka figura.
Czekaj, nie.
Another chessboard?
Jest tak, szybka gra, gra, długa gra, nieskończona gra, szybka.
Oh, this was my very first one. It's not trying to kill us this time.
Weźmy szybką. Chcesz być białymi? Dobra.
I'm not good at chess.
It doesn't matter. It's just for fun.
Zbig...
Zabij króla drugiego gracza, by wygrać.
O! Dobra, dobra.
Can't wait to say yes.
Powiedzcie mi, że to nie są prawdziwe szachy.
Then you'll have to wait forever.
To są.
O!
Ty zaczynasz. Ale cię, y, źle zrobiliśmy. Możemy zmienić? E, ale nie, bo jest szybka.
Nie, dobra, dawaj.
A masz ograniczony czas.
No i co z tego? No i co z tego?
Okej. Tu.
Nie mam pojęcia, jak grać w szachy, więc wiem tylko tyle, że te się ruszają o jeden lub dwa, a potem tylko jeden.
Nie, tu, tu.
I wiem, że jeszcze konik robi Elkę.
Co?
And that's that. Gosh, my brain is
Co?
<laughs> Czas się skończył. Mówiłem, żeby sobie...
No gdzie ty sto... Co?
Nie, dobra, nie. Nie.
Nie, to ja to wygrałam.
Nie, nie, tak, wygrałaś. Ja tu nie mam zamiaru się kłócić. Ja w ogóle zobacz, jak bądź co bądź nawet są zasady.
Aha.
No. Yy, nie, ale tak, zgadzam się. Nie, wygrałaś. Ja zrobiłem parę złych ruchów, po prostu mi pad zwariował w paru miejscach, ale nie. Fajne. Ej, mi się podoba, że dodali szachy, bo to jest takie, no, serio.
No to było zarąbiste, no serio.
Nie. Nie, ale dobra.
Ale jakim prawem ja wygrałam przez, przez brak czasu? Ja nawet nie, nie patrzyłam na czas, jak mam być szczera.
Ja...
I forgot we have like a mini library.
No ale no widzisz, no dlatego...
Ale nie, szczerze, bardzo fajnie, że to dodali.
Tak, nie. Oczywiście, że tak.
Au.
Czekaj, bo ja... Czekaj, musimy tu iść, nie?
We have a lot of books up here.
Nie, musimy iść na dół, misiek.
I wish I had time to read
Są tutaj...
Aj!
them one day.
Nuty. Ciekawe, czy to można coś na tym zagrać.
Jakie nuty?
Były tam nuty. Okej. Mówisz? Czekaj, tu byli. Byliśmy tu.
Widzę czer... Gierka znowu!
And one chair.
Wiem!
Let the games begin.
O co tu chodzi?
Ej, nie, nas tu nie było.
Oh, it's like a book.
Dobra, co to jest?
Usiądź jako pierwsza osoba, kiedy zamilknie muzyka. Gotowi? Si. Tylko czym się siada?
Oh, I was the best at this in school.
I bet you were knocked out first.
Oh, you'll see.
Czym się siada?
Mówię.
To pierwsza testowa. B.
Czy kółko, okej. Za wcześnie.
No bo nie wiedziałam co, myślałam, że to jest B.
Aha, teraz X. To trzeba jeszcze...
O mamo, jeszcze mamy inne pady, to już w ogóle.
No, dobra, tu masz B, tu jest X, tu jest Y. Tu jest A.
A nie A jest na dole?
Nie wiem.
Nawet usiadłam.
Here.
Okej.
Mogło to by być na lewo, prawo.
Okay. Za łatwo. Ja się jeszcze patrzę, co ja kliknę. Jak kantuję.
<laughs>
Sleeping on the job?
Turlaj się! Ojoj, finał. Finał. Mogliby piosenkę, piosenkę zmienić. Kliknęłam X.
Ale ja klikam Y, ja umarłem.
Aha.
Go back to school, Cody.
Tara, ta, tara, ta, ta.
Okay, have your stupid chair. For now.
Okej.
Dobra, gdzie teraz?
Ej, e, tak, e, ominęliśmy to, pamiętasz, bo my tu byliśmy.
Wiesz co? To jest taki problem, że my tutaj nie mogliśmy wejść.
No.
Bo zauważ, że wejście jest właśnie w sumie stamtąd.
Górą.
Jezu, się wyratowałam w ostatniej sekundzie.
Okej.
Dobra. Pau. Jak...
O, do nieba idziemy.
O! Muzyczne niebo? Ja jestem za.
Wow.
Yeah, look at all this stuff. Oh, more instruments.
Nice. Let's try them out.
O. Ta, y, skrzypce.
Oh, all this stuff brings back
No.
Mogę się spalić?
good memories.
Mogę się spalić!
Patrz.
Hey, is that your old piano?
Yeah. Let's see if it's still in tune.
O, ty cię, patrz. Miau. Kieliszki. Co tu jest? Nie gadaj, ja wiem. Ja wiem, co tu jest z kieliszkami.
Man of my refined taste appreciates these best.
To jest wino? To jest chyba tymbark.
Okej. Możemy sobie pograć. Dobra. A to jest piano.
O, gdzie ty to jesteś? Tu jesteś. Ja nawet jestem w stanie coś zagrać. O ile się nie pomylę. sto lat jestem w stanie zagrać.
Ser to graj.
No nie, jest, nie jestem w stanie na tym. Yy, za długo będzie trwało.
<laughs> Okej.
Czekaj. No, widzisz? Nie jestem w stanie trafić klawisza, ale sto lat bym zagrała.
Dobra, luźno.
O, trzeba na ten stroić.
Nie. Trzeba spać.
To ja już tu wlazłam. Gierkę słyszę.
Nie, to ja.
Pewny jesteś? Zobacz.
Tak. E, to ty. To ty, to ty, to ty, to ty, to ty, to ty.
Ja cię mam wydmuchać stąd, czy co?
Nie, ty masz siebie wdmuchać, dawaj. Krzyk. O, no mnie.
Mówię ci, że mam cię wydmuchać.
Zią.
Coś zrobi jebłoj.
Trzymaj.
Co ja dostałam?
There we go. You can cross now. You're welcome.
Excellent.
Gdzie? Aha.
No, dawaj, skak. Nie ten klawisz.
<laughs> Nie ten klawisz, pomyliłam się.
Co? Czemu mi pa... A, dobra. Tu też ty. What?
O, żeż.
What's that machine?
Aha, nie możemy przez to przejść.
Angry accordion. Those blasts.
Musisz grać. Graj.
Angry accordion.
Graj, śpiewaj.
Blasts look painful.
To nic nie daje.
Nie. O!
I got this. Follow me.
No,
A?
I got this.
poszłam za tobą.
Follow me.
Lead the way.
Dalej.
Lead the way.
O, Pat, nie teraz! Chodź.
Oj. Uuu.
Na lewo. O!
Dobra, już nas nie łapie.
O! Co za gnój! Ładnie gra, to okej, ale... O! O!
Okej, dobra, już wiem, o co chodzi.
O!
Prawie.
Dobra, masz?
Aha! No, aha! Mogę przejść, please. Nie wiedziałam, że to jest aż tak bardzo oddalone od siebie.
No jest, jest. Minutka, fajnie, że za nami minutki lecą. O, gotowa?
Nie.
Złap się.
Czym?
Y. Czemu latasz?
O!
Trafiliśmy do muzycznego nieba.
Ja nie wiem, co twórcy ćpali.
Ja też nie wiem.
Organs. I guess we must be in heaven.
There's even an orchestra pit.
Yeah, but where's the orchestra?
Książka przyjdzie z pomocą.
Hello? Anybody there?
Książka! A, wiedziałam.
They must have gone home for the day. Let's just cancel the whole thing.
No, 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 May! You have to bring the orchestra to your concert. But they have been kidnapped. Look! Over there! Look, look, look!
Nutki.
Kidnapped by the devil.
Aha.
Devils? In heaven?
Oh yeah, makes total sense.
<laughs>
Huh? Exactly! But now you have to go and
Ja pierdzielę, jak to nic nie ma... Znaczy ma to trochę sensu, ale to jest tak durne.
We can't walk on clouds.
Słuchaj, no Lucyfer też był w niebie, nie?
Co to jest?
Mam plecak odrzutowy, ty też. Co, możemy latać?
Będę się, będę się czuł jak w G T A.
Okej.